No już witał się z gąską, nie? Gdzie kurju? <laughs> Ale spadł. Siema, siema, z tej strony Dziki Gamer. Dzisiaj trochę luźniejszy materiał, z racji tego, że event kończy się jutro, to postanowiłem dopowiedzieć trochę rzeczy względem poprzedniego materiału. Pokażę wam też nagrody, jakie zdobyłem. Może bez szaleństw, ale zawsze coś tam wpadło. Ale to bliżej końca. Teraz już przejdźmy do rozgrywki. Nie ma co tutaj dalej strzępić ryja. Mam nadzieję, że mi nie wybierze Miansery, bo w tym trybie, no nie, ta mapa się nie nadaje do tego. Szukasz się po prostu jak pojeb. Za dużo tam jest tych kondygnacji. Dobra, no to go. Ta mapa, no niech będzie. Wolę w sumie to niż tą Mianserę. Jezu, ten pistolet jest fatalny. Ja nie potrafię z tego strzelać kompletnie. To już lepiej jebnąć tą... A, przez łeb. <laughs> To jest akurat fajne. Już wolę w ten sposób eliminować. Dobra, jakoś się udało. Nie nagrywałem też takich filmów prostszych. Wspominałem też o tym w tym moim filmie z podziękowaniami. O, no scope już lepszy. <laughs> Znaczy no scope to nie ma scope'a, ale wiecie o co chodzi, bez przycelowania w tym sensie, nie? O, dobra. O, i tą broń lubię. To jest naprawdę mega broń, uważam, nie? Na tym K B dwa. Jeszcze zrobili z tego K B dwa, bo była K B trzy. No to już w ogóle, nie? O, ale mi tam plecki przeorał pięknie. <laughs> Dobrze, dwóch wjechało, tak? Ekstra. I tam chyba, no właśnie, trzeci. O, ty żbiku. No gdzie uciekasz? <laughs> Ilu w ogóle jest? Dziesięciu, dobra. Czasem nawet się nie, nie zapełnia ca-, cały room. Nie robiłem też filmów właśnie takich na luzie, bo miałem problem z ucinaniem mojego głosu przez tą wtyczkę, która redukuje szum. R N Noise to jest taka wbudowana sztuczka, sztuczka, <laughs> wtyczka w O B S-a. No i ona totalnie nie służyła, coś mojego głosu nie ogarniała i potrafiła mi go ucinać. No i znalazłem alternatywę. I teraz, kurczę, jest fajnie. No nie mówię, bo tam jakieś dźwięki czasem się przebiją, klawiatury, ale przy tym, co było, aż zwiał mi.
Kurde, no nie, no ja tam nie będę wchodził po drabinie, bo to zanim wejdę. W ogóle dźwięk w tej grze jest dla mnie... Znaczy sam dźwięk jest fajny, tam te wystrzały i tak dalej, ale ten taki, o, no ja nie wiem skąd, skąd do mnie strzela po prostu typ, nie? Albo słyszę gdzieś, gdzieś kroki, a on w ogóle jest gdzieś indziej, nie? To jest dla mnie jakieś, no, zjebane po prostu w tej grze. Coś tutaj poszło nie tak, nie? I słychać jak biegają, no teraz słyszę, że do góry, a za chwilę się okaże, że mi ktoś w plecy wjedzie, nie? Ogólnie ten event, y, znaczy mi się podoba, no event, no tryb bardziej może, bo event to to tam gówno event jest. I tryb jest spoko, ale jest bardzo, no taki sam. Cały czas te same postacie, te same, te same bronie. Mogłoby to być jakoś urozmaicone. Mogłoby być więcej tych postaci, po prostu zmieniałyby się te bronie. Tak uważam, by było lepiej, ciekawiej, a nie w kółko jest to samo, ta sama rotacja tych broni. Ta broń też jest fajna. Zresztą Thompson. Tommy Gun jest zawsze fajny. Jak, jakikolwiek by nie był. To jest superancka broń. Kurde, nie, nie, nie. Spier... Tu stał. <laughs> Okej, te nagrody to wam później pokażę, jakie dostałem. Mhm. Tutaj są te skrzynie z amunicją. No tak w sumie trochę zbędne. No niby okej, że są. Tak ludzie na tą broń y, ogólnie narzekają. No, znaczy jest taka do dziwna, tak. <laughs> Ale y, nie wkurza mnie tak bardzo nawet ta broń, jak taka jedna, która jak będzie, to wam powiem. Ja się zastanawiałem, czemu czasem wpada, y, czemu czasem masz więcej fragów, a kończysz, nie wiem, rozgrywkę. I pytałem właśnie o to, że, czy może ktoś wie. No ugaś się, chłopie! I ja nie zauważyłem tego wcześniej, ale faktycznie czasem zalicza po, po kilka fragów, jak zabijesz. O, dobrze, że tego zabiłem elegancko, bo on jest na tym samym etapie co ja. Ale niestety dalej już nie, nie pykło.
Oj. Kurde, on już jest co najmniej dwóch do przodu. Z tego co widzę. Dwa zabójstwa w sensie, bo już ma rakietnicę. O, dwóch akurat elegancko się nawinęło. Ta rakietnica, ta, tamten karabin był bardzo fajny, tylko ma taki no sporawy podrzut, ten L M G. Ale ta rakietnica, nie wiem, dla mnie... O, gościu dostaje pod nogi rakietę i żyje, nie? No pewnie. Ach. Ta rakietnica to jest dla mnie jakieś dno. No ale wiadomo, to, to nie jest do piechoty. No ale takie zadanie, co poradzisz w końcu. Tamten ma już tego sapacza z tą bronią z eventu tego kosmicznego. Tamto to już w ogóle jest dziwne dla mnie, nie? Tak nierówne. Tak wracając do tego dźwięku, to czasem w ogóle nie słychać tych kroków, jak e, biegniesz jakąś taką no, postacią z bronią, gdzie po prostu szybciej, o, puściłem rakietę, ona nawet nie wyleciała. No ale okej, to może być już z pingiem związane. Na lanie by wyleciała. <laughs> Okej. Ej, nie, nie, nie mogę strzelać. O, i teraz strzelił. Znaczy jest w pewnym sensie irytujący ten event. Yy, w specyficznych sytuacjach. Tak jak przed chwilą na przykład. Albo ta broń ogólnie, co przed chwilą strzelałem, czasem totalnie nic nie siada z niej. Teraz akurat siadła jak masełko, coś pięknego. O, to, to lubię. Okej. I no potrafi zirytować ten event, nie? Tą broń bardzo lubię. Ten obrzyn jest naprawdę mocny. No, a to jest właśnie broń, której nienawidzę. To ja już wolę ten garłacz. To jest jakieś takie niecelne dziwactwo. Ten Winchester jakiś gówniany. Gdzieś tu góry po las. Dobra. O! Prowadzę miło. Na początku zauważyłem, że wszystko wygrywałem, praktycznie, o czym mówiłem w moim pierwszym materiale. Później zacząłem przegrywać i trafiałem na naprawdę z podsłuchów totalnych. A teraz często po prostu trafiam na afkerów. Ludzie afkują Jest! <laughs> Dobra, wymęczone trochę. Ludzie awkują, co wam zresztą pokażę, zaraz dam wstawki. To może nawet nie jest tyle awk, co... O, o panie! O! <laughs> Okej, no to dobra, no to dostałem oddział, to tego się nie spodziewałem totalnie, bo wcześniej oddziału nie dostałem, ale to zaraz wam pokażę, jakie nagrody inne wjechały. No, spoko, spoko, to są szwabole, nie? To jak najbardziej. No, to nawet nie, nie tyle byli awkerzy, co... Znaczy, byli awkerzy, ale wiadomo, tutaj nie poawczysz, bo cię kiknie z gry. Więc na autoataku postacie i potem słyszysz, jak wali z katany w jakiejś, nie wiem, w jakąś framugę, albo w jakieś drzwi, albo gdzieś po kiblu się chowają, albo koleś w wagonie się chował, nie? No zaraz wam tutaj to wszystko wstawię, to, to będziecie widzieć. <laughs> No dobra, to ja jeszcze sobie rundkę pyknę, może Miancera <laughs> będzie. O, na szczęście nie ma. O, i to jest bardzo fajna mapa. To jest, uważam, jedna z lepszych map. Akurat musiało mnie dać y, do góry, nie? Kurde. Siema, afker. No, no właśnie, afkerzy, nie? Kurde, zwinął mi go. A ten co? Czołga się. A, ale dobra, zdążyłem go trafić. <laughs> Leżeć. I ten dźwięk po prostu to jest masakra. No, no nie wiesz gdzie, co na dole. Już ktoś tam żandarmem napierdala. Aha, no właśnie, nie ta strona. Okej, dwie pieczenie. Fajny ten mas, naprawdę, fajna broń. Gleba. Do pieca. Co? Jeszcze żył? Yy, no i, i gdzie ten ogień leciał, przepraszam bardzo. No dobrze, zjarałem tego typa, co już miał. Ej, tu jest jakiś bug w tym miejscu. Świetnie. Namiotacz.
You worthless cockroaches.
No ale mi wyleciał. Już mnie chciał chlasnąć.
A, piesko, smyrał. No widzę, że tu już gościu też z tym garłaczem biega. Czasem widziałem, że niektórzy w ogóle z tym nie, nie biegali, z tym garłaczem, tylko z tą szablą, nie? Totalnie w ogóle rezygnowali. Nie próbowali nawet kogoś ustrzelić z tego. Gdzie kur... <laughs> Ale spadł. Dobra, jest ok. Ale ktoś i tak jest plus jeden, cholera. Okej. Mógłby ten tryb zostać moim zdaniem, tak żeby właśnie sobie pograć, żeby trochę rywalizacji było. No ale to tylko tryb i niech tak zostanie, a oni z tego event zrobili i to takie trochę z dupska. Ale przynajmniej skład mi wjechał. Super, świetne po prostu to było. <laughs> Za mną pobiegł. Dobra, chyba zabiłem nawet tego typa. O nie, przeżył. Ej, no bez takich, no bułę z obrzyna przeżył, kurwa. Dobra. Okej. Nie ma tragedii. O nie, ta gówniana broń. Ale akurat się nawinęli ładnie. No zaraz mi z tomahołka i jebnie. Jest! Jedziemy. Chyba tu będzie najlepiej komuś walnąć z pały. Mhm.
Dawaj go, dawaj, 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 Indianina. No już witał się z gąską, nie? Yeah! <laughs> Tego było najłatwiej, no bo to musi przeładować, a jeszcze widziałem, że wyrzucił ten garłacz i nie trafił. O, jeszcze temu czachę rozwaliłem. <laughs> Jest dobrze. Okej, moi mili, to to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie materiału. Mam nadzieję, że się w takiej luźniejszej formie też podobał. Na ekranie pojawiają się inne ciekawe filmy z Enlisted i do zobaczenia. Trzymajcie się, dzikusy. Odmaszerować.